Modlitwa wieczorna o opiekę i potrzebne łaski. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Ojcze Niebieski, proszę Cię, abyś otoczył mnie swoją opieką w tej chwili, gdy zapada zmrok i cisza. Dziękuję Ci za kolejny dzień, który mi dałeś. Pełen wyzwań i radości. Za każdy uśmiech i każdą łzę. Za nauki płynące z trudności i chwilę spokoju. W tej wieczornej chwili pragnę zbliżyć się do Ciebie, Boże mój, z ufnością i otwartym sercem. Ojcze, zanim położę się spać, proszę Cię o Twoją opiekę nad moim życiem. Otaczaj mnie swoją miłością, a w chwilach samotności pozwól mi poczuć Twoją bliskość. Niech Twoje światło rozprasza wszelkie ciemności, a Twoja obecność sprawia, że czuję się bezpieczna pod Twoją opieką. Proszę Cię także, Ojcze, o dary Ducha Świętego, mądrość, aby podjąć mądre decyzje, siłę, aby przezwyciężać trudności i odwagę, aby świadomie podążać Twoimi ścieżkami. Niech Twoje prowadzenie będzie moim światłem, a Twoje słowo moim przewodnikiem w codziennym życiu. Ojcze Niebieski, zanoszę przed Tobą moje zmartwienia, troski i potrzeby. Ty, który znasz każdy szczegół mojego życia, wiesz, czego moja dusza pragnie. Proszę Cię, abyś spełniał moje potrzeby zgodnie z Twoją wolą. Otwórz moje serce na Twoje plany i pomóż mi z ufnością podążać za Twoim prowadzeniem. Dziękuję Ci, Ojcze, za dar życia, za rodzinę i przyjaciół, którzy są dla mnie wsparciem. Błogosław im. Ochraniaj i prowadź ich drogi. Wstawiam się także za wszystkich potrzebujących Twojej pomocy. Za tych, którzy cierpią, są samotni lub zagubieni. Niech Twoja miłość dotknie ich serca i przyniesie im pociechę. Ojcze Niebieski, dziękuję Ci za Jezusa Chrystusa, który umiłował nas aż po krzyż. W Jego imię zanoszę tę modlitwę, ufając w Twoją niekończącą się łaskę. Niech Twoja dobroć towarzyszy mi w każdej chwili mojego życia, a moje dni będą pełne wdzięczności i oddania dla Ciebie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Moc Modlitwy. Niech Bóg Cię błogosławi. Szczęść Boże!